Proszę wszystkich o powstanie. Dziękuję. Otwieram dziewiątą sesję dziewiątej kadencji Rady Gminy Uchanie. Witam zastępcę pana wójta Monikę Szumiło, witam pana sekretarza Szymona Patkowskiego, witam panią skarbnik Anetę Gwozdek-Titus, witam panią Magdę i witam naszego specjalnego gościa panią Bożenkę.
Dziękuję.
I z tej okazji chcielibyśmy wręczyć, złożyć życzenia przejścia. Pozwolicie, że tak przeczytam. Szanowna Pani Bożeno, z okazji przejścia na emeryturę w imieniu Rady Gminy oraz całej społeczności lokalnej pragniemy wyrazić naszą głęboką wdzięczność za wszystkie lata Pani zaangażowanej pracy. Pani oddanie, profesjonalizm i nieustająca chęć, chęć niesienia pomocy były dla nas wszystkich inspiracją i przykładem do naśladowania. Dzięki Pani pracy nasza Rada Gminy mogła sprawnie pracować i stawać się miejscem, z którego jesteśmy dumni. Życzymy Pani zdrowia, spokoju i wiele pięknych chwil na emeryturze. Niech każdy dzień przyniesie Pani radość i satysfakcję, a lata emerytury będą czasem spełnienia osobistych marzeń i pasji.
Dziękuję bardzo.
Także wszystkiego najlepszego.
Dziękuję.
I mnie przypadł zaszczyt, jako najstarszemu stażem prawdopodobnie, wyrazić też podziękowanie od wszystkich, od wszystkich nas, od tamtejszych, wcześniejszych.
Dziękuję. Dziękuję bardzo.
Wszystko najlepsze. Dziękujemy ślicznie.
Dziękuję jeszcze raz.
Wszystkiego dobrego, skromny podarunek.
Dziękuję bardzo.
Dziękujemy bardzo.
Tak.
Nie żegnamy się zawsze, zawsze zapraszamy, żeby nas odwiedzać, bo to nie, nie zapowiedzieć, tak?
Oczywiście, że tak. Ja się wcale nie żegnam. Ja tylko mówię, że dziękuję bardzo za współpracę. Jest mi niezmiernie miło, że taką oprawę dostałam w związku z tym zakończeniem mojej pracy i uzyskaniem emerytury.
Yy, Dziękuję za wszystkie życzenia, za to, co tutaj jest napisane. Są bardzo miłe słowa. Yy, Wszystkim, wszystkim życzę dużo zdrowia i owocnej pracy w Radzie. Dziękuję również yy, wszystkim innym radnym, którzy byli podczas mojej pracy z Radą Gminy, a pracowałam osiemnaście lat z Radą Gminy. Jest mi niezmiernie miło, że taka sytuacja jak w tej chwili jest, że w taki sposób dziękują mi Państwo za moją pracę. Jeszcze raz życzę wszystkiego najlepszego i owocnej pracy.
Dziękujemy.
Dziękuję serdecznie.
I powiem wam, że te osiemnaście lat schudnęło. Ja pamiętam, po Krysi przyjmowała, bo ja byłem na Śmiechowej jeszcze.
A ja, ja do, dodam jeszcze, że po sesji, po wszystkich tych e, spotykamy się w bloku na dole. Także
Zapraszam też na to.
to pozwólcie, że usiądę. Proszę o zalogowanie się. czternasty. Dobrze, czyli mamy kworum. Teraz przedstawię porządek. Jest kworum, mamy tak, przedstawienie porządku obrad. Następny punkt, przyjęcie porządku obrad. Punkt następny, przyjęcie protokołu z sesji Rady Gminy z dnia dziesiątego stycznia dwa tysiące dwudziestego piątego roku. Następny punkt, informacja o realizacji uchwały w okresie po ostatniej sesji Rady Gminy. Punkt szósty, dyskusja i głosowanie nad następującymi projektami uchwał. Podpunkt pierwszy, w sprawie zmian w budżecie gminy na rok dwa tysiące dwudziesty piąty, dyskusja i podjęcie uchwały. Punkt, podpunkt drugi, w sprawie zmiany wieloletniej prognozy finansowej. Dyskusja i podjęcie uchwały. Podpunkt trzeci, w sprawie przyjęcia programu opieki nad zwierzętami bezdomnymi oraz zapobiegania bezdomności zwierząt na terenie gminy Uchanie w dwa tysiące dwudziestym piątym roku. Dyskusja, podjęcie uchwały. Podpunkt czwarty, w sprawie przyjęcia sprawozdania z działalności Gminnego Ośrodka Pomocy Społecznej w Uchaniach za rok dwa tysiące dwudziesty czwarty oraz przedstawienia potrzeb w zakresie pomocy społecznej na dwa tysiące dwudziesty piąty rok. Dyskusja, podjęcie uchwały. I podpunkt piąty, zmieniający uchwałę numer dwadzieścia dwa łamane przez sto dwadzieścia dziewięć łamane przez zero dziewięć Rady Gminy Uchanie z dnia dwudziestego trzeciego marca dwa tysiące dziewiątego roku w sprawie ustalenia regulaminu określającego wysokość stawek oraz szczegółowe warunki przyznawania nauczycielom do wynagrodzenia zasadniczego dodatków motywacyjnego, funkcyjnego za warunki pracy, za godziny ponadwymiarowe i, i godziny doraźnych zastępstw oraz innych składników wynagrodzenia. Dyskusja, podjęcie uchwały. Punkt szósty, sprawy bieżące i wolne wnioski i punkt siódmy, zamknięcie obrad. Teraz przegłosujemy. Kto jest za proponowanym porządkiem obrad? Kto się wstrzymał? Kto jest przeciw?
Marek? Marcina nie ma.
Jednogłośnie, dziękuję bardzo. Przechodzimy do następnego punktu. Przyjęcie protokołu z sesji Rady Gminy z dnia dziesiątego stycznia dwa tysiące dwudziestego piątego roku. Proponuję przyjąć bez czytania. Kto jest za? Kto się wstrzymał? Kto jest przeciw? Jednogłośnie czternaście za. Dziękuję bardzo. Przechodzimy do następnego punktu. Informacja o realizacji uchwał w okresie po ostatniej sesji Rady Gminy. Proszę bardzo.
dziesiątego stycznia bieżącego roku Rada Gminy Uchanie przyjęła uchwałę. Uchwała numer osiem łamane przez czterdzieści sześć łamane przez dwa tysiące dwadzieścia pięć w sprawie przyjęcia planu pracy Rady Gminy Uchanie na dwa tysiące dwudziesty piąty rok jest w trakcie realizacji. Uchwała numer osiem łamane przez czterdzieści siedem łamane przez dwa tysiące dwadzieścia pięć w sprawie zatwierdzenia planu kontroli Komisji Rewizyjnej jest w trakcie realizacji. Uchwała numer osiem łamane przez czterdzieści osiem łamane przez dwa tysiące dwadzieścia pięć w sprawie udzielenia pomocy finansowej dla Gminnej Spółki Wodnej w Uchaniach jest realizowana. Uchwała numer osiem łamane przez czterdzieści dziewięć łamane przez dwa tysiące dwadzieścia pięć w sprawie udzielenia pomocy finansowej miastu Zamość w związku z udziałem gminy Uchanie w kosztach zapewnienia opieki nad bezdomnymi zwierzętami jest realizowana. Dziękuję.
Dziękuję bardzo. Dalej przechodzimy do następnego punktu. Dyskusja i głosowanie nad następującymi projektami uchwał. Podpunkt pierwszy. W sprawie zmian w budżecie gminy na rok dwa tysiące dwudziesty piąty rok. Proszę Pani Skarbnik.
Zgodnie z obowiązującymi przepisami Rada Gminy Uchanie uchwala, co następuje. Paragraf pierwszy. W uchwale numer siedem trzydzieści dziewięć dwa tysiące dwadzieścia cztery Rady Gminy Uchanie z dnia dwunastego grudnia dwa tysiące dwudziestego czwartego roku w sprawie uchwalania budżetu gminy na rok dwa tysiące dwudziesty piąty wprowadza się następujące zmiany. Punkt pierwszy. W paragrafie pierwszym kwotę dochodów dwadzieścia siedem milionów pięćset dziewięćdziesiąt trzy tysiące sześćset trzydzieści trzy złote sześćdziesiąt groszy zmniejsza się o kwotę dziewięć milionów sto dziewiętnaście tysięcy czterysta osiemdziesiąt sześć złotych dziewięćdziesiąt groszy i zwiększa się o kwotę jedenaście milionów sto sześćdziesiąt dziewięć tysięcy dwieście czterdzieści trzy złote osiemdziesiąt pięć groszy. Do kwoty dwadzieścia dziewięć milionów sześćset czterdzieści trzy tysiące trzysta dziewięćdziesiąt złotych pięćdziesiąt pięć groszy. W kwocie dochodów po zmianach dwadzieścia dziewięć milionów sześćset czterdzieści trzy tysiące trzysta dziewięćdziesiąt złotych pięćdziesiąt pięć groszy dochody bieżące stanowią dwadzieścia trzy miliony dziewięćset trzydzieści tysięcy dwieście siedemdziesiąt jeden złotych sześćdziesiąt pięć groszy oraz dochody majątkowe pięć milionów siedemset trzynaście tysięcy sto osiemnaście złotych dziewięćdziesiąt groszy. W związku z tym w załączniku numer jeden do uchwały budżetowej wprowadza się zmiany zawarte w załączniku numer jeden do niniejszej uchwały. Punkt drugi. W paragrafie drugim kwotę wydatków dwadzieścia dziewięć milionów pięćset trzydzieści sześć tysięcy sześćset pięćdziesiąt osiem złotych czterdzieści cztery grosze zmniejsza się o kwotę osiem tysięcy sto czterdzieści cztery złote czterdzieści jeden groszy i zwiększa się o kwotę dwa miliony sto osiem tysięcy sześćset osiem złotych szesnaście groszy do kwoty trzydzieści jeden milionów sześćset trzydzieści siedem tysięcy sto dwadzieścia dwa złote trzydzieści jeden groszy. W kwocie wydatków po zmianach trzydzieści jeden milionów sześćset trzydzieści siedem tysięcy sto dwadzieścia dwa złote trzydzieści jeden groszy wydatki bieżące stanowią dwadzieścia cztery miliony sto osiemdziesiąt sześć tysięcy dwieście trzynaście złotych czterdzieści dziewięć groszy oraz wydatki majątkowe siedem milionów czterysta pięćdziesiąt tysięcy dziewięćset osiem złotych osiemdziesiąt dwa grosze. W związku z tym w załączniku numer dwa do uchwały budżetowej wprowadza się zmiany zawarte w załączniku numer dwa do niniejszej uchwały. Punkt trzeci. W paragrafie drugim punkt pierwszy kwotę planowanego deficytu w wysokości milion dziewięćset czterdzieści trzy tysiące dwadzieścia cztery złote osiemdziesiąt cztery grosze zwiększa się o kwotę pięćdziesiąt tysięcy siedemset sześć złotych dziewięćdziesiąt dwa grosze do kwoty milion dziewięćset dziewięćdziesiąt trzy tysiące siedemset trzydzieści jeden złotych siedemdziesiąt sześć groszy. W paragrafie drugim punkt drugi źródła pokrycia deficytu zwiększa się o kwotę pięćdziesiąt tysięcy siedemset sześć złotych dziewięćdziesiąt dwa grosze. Są, są to przychody pochodzące z wolnych środków jako nadwyżki środków pochodzących na rachunku bieżącym budżetu gminy i innych niż nadwyżka budżetowa z lat ubiegłych i niewykorzystane środki, o których mowa w artykule dwieście siedemnaście ustęp drugi punkt piąty i ósmy ustawy o finansach publicznych, w tym, w tym wynikających z rozliczeń wyemitowanych papierów wartościowych, kredytów i pożyczek z lat ubiegłych. Zwiększa się o kwotę czterdzieści osiem tysięcy do kwoty osiemset sześćdziesiąt tysięcy dziewięćset czterdzieści jeden złotych osiemdziesiąt cztery grosze. Niewykorzystanych środków pieniężnych na rachunku bieżącym budżetu wynikających z rozliczenia środków określonych w artykule piątym ustęp pierwszy punkt drugi o finansach publicznych i dotacji na realizację programu, projektu lub zadania finansowego z udziałem tych środków. Zwiększa się o kwotę dwa tysiące siedemset sześć złotych dziewięćdziesiąt dwa grosze do kwoty osiemdziesiąt cztery tysiące siedemset osiemdziesiąt dziewięć złotych dziewięćdziesiąt dwa grosze. Punkt czwarty. W paragrafie czwartym kwotę planowanych przychodów budżetu gminy zwiększa się o kwotę pięćdziesiąt tysięcy siedemset sześć złotych dziewięćdziesiąt dwa grosze z tytułu wolnych środków jako nadwyżki środków pieniężnych na rachunku bieżącym budżetu gminy innych niż nadwyżka budżetowa z lat ubiegłych i niewykorzystane środki, o których mowa w artykule dwieście siedemnaście ustęp drugi punkt piąty i ósmy ustawy o finansach publicznych, w tym wynikających z rozliczeń wyemitowanych papierów wartościowych, kredytów i pożyczek z lat ubiegłych czterdzieści osiem tysięcy złotych oraz niewykorzystanych środków pieniężnych na rachunku bieżącym budżetu wynikających z rozliczenia środków określonych w artykule piątym ustęp pierwszy punkt drugi o finansach publicznych i dotacji na realizację programu, projektu lub zadania finansowanego z udziałem tych środków dwa tysiące siedemset sześć złotych dziewięćdziesiąt dwa grosze do kwoty dwóch milionów trzysta sześćdziesiąt siedem tysięcy dziewięćset dziewięćdziesiąt dziewięć złotych siedemdziesiąt sześć groszy. W związku z tym w załączniku numer trzy do uchwały budżetowej wprowadza się zmiany zawarte w załączniku numer trzy do niniejszej uchwały. Punkt piąty. W paragrafie szóstym kwotę planowanych dotacji zwiększa się o kwotę czterdziestu tysięcy do kwoty dwóch milionów trzysta dwanaście tysięcy czterysta dziewięćdziesiąt cztery złote dziewięćdziesiąt groszy. W związku z tym w załączniku numer cztery do uchwały budżetowej wprowadza się zmiany zawarte w załączniku numer cztery do niniejszej uchwały. Punkt szósty. W paragrafie siódmym punkt pierwszy wydatki na zadania inwestycyjne zwiększa się o kwotę dwa miliony sto trzydzieści cztery tysiące dwieście dwadzieścia złotych osiemdziesiąt siedem groszy do kwoty siedem milionów pięćset sześćdziesiąt siedem tysięcy dziewięćset dwadzieścia dziewięć złotych czternaście groszy. W związku z tym w załączniku numer pięć do uchwały budżetowej wprowadza się zmiany zawarte w załączniku numer pięć do niniejszej uchwały. W punkcie siódmym punkt drugi wydatki na pro-, programy finansowane z udziałem środków pochodzących z budżetu U-, Unii Europejskiej zwiększa się o kwotę dwa tysiące siedemset sześć złotych dziewięćdziesiąt dwa grosze do kwoty osiemdziesiąt cztery tysiące siedemset osiemdziesiąt dziewięć złotych dziewięćdziesiąt dwa grosze. W związku z tym w załączniku numer sześć do uchwały budżetowej wprowadza się zmiany zawarte w załączniku numer sześć do niniejszej uchwały. Punkt ósmy. W paragrafie ósmym wprowadza się zmiany w planie przychodów samorządowych zakładów budżetowych. Kwotę milion dziesięć tysięcy zwiększa się o kwotę czterdziestu tysięcy do kwoty milion pięćdziesiąt tysięcy złotych oraz plan kosztów kwotę milion dziesięć tysięcy zwiększa się o kwotę czterdziestu tysięcy złotych do kwoty milion pięćdziesiąt tysięcy złotych. W związku z tym w załączniku numer siedem do uchwały budżetowej wprowadza się zmiany zawarte w załączniku numer siedem do niniejszej uchwały. Punkt dziewiąty. W paragrafie dziesiątym wyodrębnione środki stanowiące fundusz sołecki zmniejsza się o kwotę sto osiem, osiem tysięcy sto osiem złotych czterdzieści jeden groszy i zwiększa się o kwotę osiem tysięcy sto osiem złotych czterdzieści jeden groszy do kwoty czterysta siedemdziesiąt jeden tysięcy sześćset czterdzieści sześć złotych siedem groszy. W związku z tym w załączniku numer dziewięć do uchwały budżetowej wprowadza się zmiany zawarte w załączniku numer osiem do niniejszej uchwały. Paragraf drugi. W związku z treścią paragrafu pierwszego ustala się dochody budżetu gminy na dwa tysiące dwudziesty piąty rok w wysokości dwudziestu dziewięciu milionów sześćset czterdzieści trzy tysiące trzysta dziewięćdziesiąt złotych pięćdziesiąt pięć groszy, wydatki budżetu gminy na dwa tysiące dwudziesty piąty rok w wysokości trzydziestu jeden milionów sześćset trzydzieści siedem tysięcy sto dwadzieścia dwa złote trzydzieści jeden groszy. Przychody budżetu gminy na dwa tysiące dwudziesty piąty rok w wysokości dwóch milionów trzysta sześćdziesiąt siedem tysięcy dziewięćset dziewięćdziesiąt dziewięć złotych siedemdziesiąt sześć groszy. Rozchody budżetu gminy na dwa tysiące dwudziesty piąty rok w wysokości trzysta siedemdziesiąt cztery tysiące dwieście sześćdziesiąt osiem złotych. Paragraf trzeci. Wykonanie uchwały powierza się wójtowi gminy Uchanie. Paragraf czwarty. Uchwała wchodzi w życie z dniem podjęcia.
Dziękuję bardzo. Otwieram dyskusję. Czy są pytania? Nie widzę. Dziękuję. Przechodzimy do głosowania. Kto jest za przyjęciem projektu? Kto jest, się wstrzymał? Kto jest przeciw? Jednogłośnie. Dziękuję bardzo. Przechodzimy do następnego. W sprawie zmiany wieloletniej prognozy finansowej.
Zgodnie z obowiązującymi przepisami Rada Gminy Uchanie uchwala co następuje. Paragraf pierwszy. W uchwale nr siedem trzydzieści osiem dwa tysiące dwadzieścia cztery Rady Gminy Uchanie z dnia dwunastego grudnia dwa tysiące dwudziestego czwartego roku w sprawie wieloletniej prognozy finansowej wprowadza się zmiany. Punkt pierwszy. W paragrafie pierwszym ustęp pierwszy załącznik numer jeden zawierający wieloletnią prognozę finansową na lata dwa tysiące dwadzieścia piąty do dwa tysiące trzydziestego piątego wraz z prognozą kwoty długu otrzymuje brzmienie zgodnie z załącznikiem numer jeden do niniejszej uchwały. Punkt drugi. W paragrafie drugim wykaz przedsięwzięć otrzymuje brzmienie zgodnie z załącznikiem numer dwa do niniejszej uchwały. Punkt trzeci. Do wieloletniej prognozy finansowej dołącza się objaśnienia przyjętych wartości. Paragraf drugi. Wykonanie uchwały powierza się wójtowi gminy. Paragraf trzeci. Uchwała wchodzi w życie z dniem podjęcia.
Dziękuję bardzo. Otwieram dyskusję. Są pytania? Nie widzę. Przechodzimy do głosowania. Kto jest za? Kto się wstrzymał? Kto jest przeciw? Jednogłośnie. Dziękuję bardzo. Przechodzimy do następnego punktu. W sprawie przyjęcia programu opieki nad zwierzętami bezdomnymi oraz zapobiegania bezdomności zwierząt na terenie gminy Uchanie w dwa tysiące dwudziestym piątym roku na podstawie określonych artykułów Rada Gminy Uchanie uchwala co następuje. Paragraf pierwszy. Przyjmuje się program opieki nad zwierzętami bezdomnymi oraz zapobiegania bezdomności zwierząt na terenie gminy Uchanie w dwa tysiące dwudziestym piątym roku w brzmieniu określonym w załączniku do niniejszej uchwały. Paragraf drugi. Wykonanie uchwały powierza się wójtowi gminy Uchanie. Paragraf trzeci. Uchwała wchodzi w życie po upływie czternastego dnia od dnia ogłoszenia w Dzienniku Urzędowym Województwa Lubelskiego. Otwieram dyskusję. Czy są pytania? Nie widzę. Przechodzimy do głosowania. Kto jest za? Kto się wstrzymał? Kto jest przeciw?
Jednogłośnie dziękuję bardzo. W sprawie przyjęcia sprawozdania z działalności Gminnego Ośrodka Pomocy Społecznej w Uchaniach za rok dwa tysiące dwudziesty czwarty oraz przedstawienia potrzeb w zakresie pomocy społecznej na dwa tysiące dwudziesty piąty rok. Na podstawie określonych artykułów Rada Gminy w Uchaniach uchwala co następuje. Paragraf pierwszy. Przyjmuje się sprawozdanie z działalności Gminnego Ośrodka Pomocy Społecznej w Uchaniach za rok dwa tysiące dwudziesty czwarty wraz z potrzebami w zakresie pomocy społecznej na dwa tysiące dwudziesty piąty rok w brzmieniu stanowiącym załącznik do niniejszej uchwały. Paragraf drugi. Wykonanie uchwały powierza się wójtowi gminy Uchanie. Paragraf trzeci. Uchwała wchodzi w życie z dniem podjęcia. Otwieram dyskusję. Czy są pytania? Nie widzę. Przechodzimy do głosowania. Kto jest za? Kto się wstrzymał? Kto jest przeciw? Jednogłośnie dziękuję bardzo. Przechodzimy do następnego projektu uchwały zmieniającą uchwałę numer dwadzieścia dwa łamane przez sto dwadzieścia dziewięć łamane przez zero dziewięć Rada Gminy Uchanie z dnia dwudziestego trzeciego marca dwa tysiące dziewiątego roku w sprawie ustalenia regulaminu określającego wysokość stawek oraz szczegółowe warunki przyznawania nauczycielom do wynagrodzenia zasadniczego dodatku motywacyjnego, funkcyjnego za warunki pracy, za godziny ponadwymiarowe i godziny doraźnych zastępstw oraz innych składników wynagrodzenia. Na podstawie określonych artykułów Rada Gminy uchwala co następuje. Paragraf pierwszy. W załączniku do uchwały numer dwadzieścia trzy łamane przez sto dwadzieścia dziewięć łamane przez zero dziewięć Rada Gminy Uchanie z dnia dwudziestego trzeciego marca dwa tysiące dziewiątego roku w sprawie ustalenia regulaminu określającego wysokość stawek oraz szczegółowe warunki przyznawania nauczycielom do wynagrodzenia zasadniczego dodatku motywacyjnego, funkcyjnego za warunki pracy, za godziny ponadwymiarowe i godziny doraźnych zastępstw oraz innych składników wynagrodzenia. Wprowadza się następujące zmiany. Punkt pierwszy. Dział czwarty. Dodatek funkcyjny. Paragraf ósmy otrzymuje brzmienie. Podpunkt pierwszy. Nauczycielowi, któremu powierzono stanowisko kierownicze, przysługuje dodatek funkcyjny, z tym, że dla dyrektorów szkół przyznaje wójt, a dla wicedyrektorów dodatek funkcyjny przyznaje dyrektor szkoły. Podpunkt drugi. Dodatek funkcyjny dla dyrektorów i wicedyrektorów szkoły przyznaje się za podpunkt pierwszy. Warunki organizacyjne. Podpunkt A. Liczbę oddziałów. Podpunkt B. Liczbę budynków, w których funkcjonuje szkoła. I tak, punkt pierwszy. Dyrektor szkoły liczącej do dziesięciu oddziałów, to jest przedział od tysiąca do trzech tysięcy. Dyrektor szkoły liczącej powyżej dziesięciu oddziałów od tysiąca dwustu do trzech tysięcy dwustu.
i wicedyrektor od ośmiuset do dwóch i pół tysiąca. Paragraf drugi. Wykonanie uchwały powierza się wójtowi gminy Uchanie. Paragraf trzeci. Uchwała wchodzi w życie po upływie czternastego dnia od dnia umieszczenia w Dzienniku Urzędowym Województwa Lubelskiego. Otwieram dyskusję. Nie widzę pytań, nie słyszę, także przechodzimy do głosowania. Kto jest za, kto się wstrzymał, kto jest przeciw?
Czy mam zakończyć głosowanie?
Tak.
Panie Przewodniczący?
Tak?
Bo
Tak. Czyli przechodzimy do następnego punktu. Sprawy bieżące i wolne wnioski. Tylko nie wiem, czy... O, trzynaście.
trzynastu za, bo Piotr opuścił.
Dobrze. Czyli jeden głos. Yy, sprawy, tak, wychodzi. To było scalenie. Sprawy bieżące i wolne wnioski. Są jakieś pytania?
Nie ma.
Ja mam jedno pytanie. Czy powiat się już wypowiedział w sprawie tych dróg powiatowych, do których ma być partycypacja gminy? Czy w ogóle coś będzie robione w tym roku, czy nie było?
Nie wiem, na ten temat nic nie słyszałem. Wiem, że jakieś pieniądze czy coś wiadomo było.
Z tego, co ja się
Bo wiem...
Ja
orientuję, to powiat już ogłosił, co będzie robił.
Ale to pan mówi o Skierbieszowie, tak?
Znaczy,
Znaczy to, co przeczytali, no co ja przeczytałem na temat
co, dos-, co dostał dofinansowanie z urzędu z wyższa, a tak, żebyśmy sami coś robili z powiatem, raczej nie będzie pieniążków. Bynajmniej tak, stary, tak starosta twierdzi.
Szpital poszło.
No.
pieniądze przeznaczyli na, na Skierbieszów, trasę Skierbieszów-Hrubieszów.
No tak mówił na spotkaniu.
No ja
No te dwa odcinki jakieś.
Dobrze, czy są jeszcze jakieś pytania?
Nie ma.
No dobrze, to zamykam yy, dziewiątą sesję dziewiątej kadencji Rady Gminy Uchanie. Dziękuję bardzo.